Oj. Ach, góry. No, fajnie to wygląda. Szkoda, że już nie zobaczymy takiego raczej widoku, bo będzie zachmurzone niebo. O, mój nos, mój nos, ała. Przerąbane być zimą, przeziębiony. Jeszcze to w górach, o! o. Tak, to nic nie widać ciekawego. Nie ma co pokazywać, nie jestem na, na, na szczycie ani górce. To tak to wygląda. Tutaj gdzieś zaspy śniegu, taka droga. Tak, większy kadr, nie narzekać. No. Słońce świeci, nie mam okularów. A przydałyby się, bo nic nie widzę. Dobra. Cel na dziś. Kupić oscypka. Buca. Dużego buca. Pojeździć na nartach. I nie stracić kolejnego zęba. Czy to mi się uda? Czy kupię buca i oscypka? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Aha, jeśli przeżyję.